Ciao! A gdyby tak w trakcie kolejnej podróży do Włoch zamówić kawę po włosku? W dzisiejszej lekcji poznasz niezbędne wyrażenia, które przydadzą Ci się we włoskim barze. Jeśli szukasz narzędzia, które w taki naturalny sposób pozwoliłoby Ci wpleść włoski w Twoją codzienność, to dołącz do mojego kursu Włoski Start. Czekają na Ciebie krótkie, ale treściwe lekcje, gry językowe i fiszki. Dzięki temu nauka jest prawdziwą przyjemnością. We Włoszech bar kojarzy się przede wszystkim z poranną kawą albo taką szybką kawą wypitą w ciągu dnia, niekoniecznie od razu z alkoholem. To tu Włosi jedzą najczęściej śniadanie tuż przed pójściem do pracy. Będąc we Włoszech przez dłuższy okres czasu, ja zawsze lubiłam wracać do tego samego baru, bo jest coś magicznego w tym takim porannym rytuale, szczególnie jeśli znamy się z właścicielem czy baristą, bo takie zwykłe buongiorno może się zamienić w miłą poranną pogawędkę. Co musisz wiedzieć o włoskiej kawie? Przede wszystkim to, że taką podstawową kawę, którą my nazywamy espresso, zresztą z włoskiego, Włosi najczęściej nazwą po prostu caffè, więc pod tym słowem caffè kryje się właśnie to espresso. Jak je zamówić? Podam Ci takie cztery podstawowe, gotowe wyrażenia. Możesz powiedzieć un caffè per favore, poproszę kawę, un caffè grazie, jedna kawa, dziękuję. Vorrei un caffè, chciałbym, chciałabym kawę lub per me un caffè, dla mnie kawa. Uwaga, kawa w języku włoskim jest rodzaju męskiego, dlatego powiemy właśnie un caffè. Jakie warianty tej kawy możesz spotkać? Caffè lungo to takie przedłużone espresso. Caffè ristretto to takie zredukowane espresso, bardzo mocne. Caffè doppio, podwójne espresso. Caffè macchiato, espresso z małą ilością mleka. Macchiato to dosłownie poplamiony. Lub caffè corretto, czyli espresso z odrobiną mocnego alkoholu. Warto wiedzieć, że to pyszne włoskie cappuccino, czyli kawa z mlekiem i kremową pianką, to kawa typowo śniadaniowa. We Włoszech pije się z reguły do godziny 11-12.
Dużą ilość mleka i troszkę mniej pianki ma też caffè latte. To także kawa, którą możemy wypić o poranku. I uwaga, pamiętaj, że samo latte to po włosku po prostu mleko. Kawa z dużą ilością wody to caffè americano. Włosi jedzą najczęściej słodkie śniadania, więc bardzo często w barze do tej kawy możesz zamówić też un cornetto, czyli rogalika. Jakie rogaliki możesz spotkać? Vuoto, bez niczego w środku, czyli dosłownie pusty. Integrale, pełnoziarnisty. Al miele, z miodem. Al cioccolato, z czekoladą. Al pistacchio, z kremem pistacjowym. Alla marmellata, z marmoladą. Całe zamówienie może zatem brzmieć tak. Un cappuccino e un cornetto al pistacchio, per favore. Poproszę cappuccino i rogalika z kremem pistacjowym. Per me un caffè macchiato e un cornetto integrale. Grazie. Dla mnie caffè macchiato i pełnoziarnisty rogalik. Dziękuję. Warto wiedzieć, że często wchodząc do baru musimy najpierw udać się do kasy i zapłacić. Potem z paragonem, po włosku jest to lo scontrino, podchodzimy do baristy. W turystycznych miejscach bardzo często spotkasz się z różnicą w cenie kawy wypitej przy ladzie, al banco i tej przy stoliku, al tavolo. Warto więc zwrócić uwagę na cennik, bo różnica może być naprawdę ogromna, a kawa będzie tak samo dobra, niezależnie czy wypijesz ją al tavolo czy al banco. Życzę Ci wielu kaw zamówionych właśnie po włosku. A jeśli w trakcie kolejnych podróży do Włoch chcesz faktycznie odezwać się po włosku, to spełnijmy razem to marzenie. Dołącz do mojego wideokursu Włoski Start. To Twój gotowy plan nauki. A moduł szósty, Włoski niezbędnik wakacyjny, doskonale przygotuje Cię do tych podróży. Link do kursu znajdziesz w opisie. Ja dziękuję Ci za dzisiejszą lekcję. Alla prossima!